Stany Zjednoczone wraz z Izraelem przygotowują się do totalnego ataku na Iran. Do takiego ataku, który ma rozbić całkowicie Iran w kwestii milita- militarnej. Środa mi się kojarzy. Ta środa po raz drugi wychodzi. I taki bardzo silny atak na Iran ma trwać tydzień, ale nie bez przerwy, tylko w ciągu tygodnia mm, będzie pacyfikacja Iranu. Chodzi tu, aby zniszczyć jak najbardziej e, e, siłę militarną Iranu, e, zrobić to w sposób szybki i bezwzględny, a też obalić władze obecne. W momencie tego silnego, tych silnych ataków na Iran, e, które będą trwały w moim odczuciu z siedem dni, a przynajmniej kilka dni, stworzy się e, koalicja kilku narodów, która bardzo poważnie zagrozi dyplomatycznie, politycznie Ameryce i Izraelowi. Ten atak Izraela i Stanów Zjednoczonych będzie wymierzony także w mm, przemysł, a też wydobycie w Iranie. To najbardziej zbulwersuje tą koalicję państw, które będą za Iranem. Atak na Iran jest wymierzony przeciwko Chinom.
Stany Zjednoczone celowo, celowo judzą Bliski Wschód do wojny. Wojny w regionie dużej. Jeszcze raz powtarzam, dwa lub trzy państwa, bo to mogą być dwa państwa, ob, dwa państwa plus Iran. Dlatego mówię dwa albo trzy państwa, bo może dojdą dwa państwa, które będą, uderzą na Izrael. Militarnie. To się nie musi teraz zdarzyć. To się może wydarzyć w, między lipcem a sierpniem. <clears throat> Niepokoje na Bliskim Wschodzie nie skończą się tylko na wojnie Izrael, Iran z pomocą Ameryki, Izrael. Lipiec lub przełom lipca-sierpnia, ale bardziej lipiec, chociaż lipiec mamy lada moment. Izrael będzie zaatakowany. <clears throat> Atak będzie z dwóch lub trzech państw na Izrael. To, co się teraz dzieje, obojętnie jak to by się skończy dla Iranu, to to też zapowiada klęskę w przyszłości Izraela. Nastaje czas, w którym Izrael osiągnie klęskę, spotka klęska Izrael. Zatruta woda. Bardzo dziwne. Zaczną się zamachy, podstępne zamachy. Nie takie, które, które będą oczywiste, widziane z zewnątrz. Raptem zacznie być głośno, że w różnych miejscach, być może też w Europie, będzie zatruta woda. Ludzie będą bali się panicznie, bo będzie zatruta woda lub będą w jakiś sposób truć wodę, pitną wodę. Padnie zemsta <clears throat> na Izrael, a Netanjahu będą chcieli zabić.
Zlikwidować. Ale Izrael spotka też kara. Netanjahu skończy bardzo źle. I to, co się teraz dzieje na Izrael, ten Izrael, który tam jest, e, padnie kara. E, w pewnym sensie to będzie upadek takiego Izraela, jaki znamy od lat. A wielu mieszkańców Izraela będzie szukać nowej ziemi. Ale oni będą wiedzieli, gdzie podążać. Wtedy się zorientujemy, że rządzący nas oszukali. Od Ameryki zaczną się odcinać Wielka Brytania, Francja, e, państwa, które zawsze a w stosunku do działań militarnych były blisko e, w różnych akcjach z Ameryką. Trump coraz bardziej będzie zrażał sojuszników do siebie. A broń jądrowa jest już gotowa. Tak poczułem.